Cześć, witam Was po raz kolejny. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o pękających szprychach. Dlaczego one pękają w rowerze i dlaczego też często musicie centrować koła, jakie są przyczyny. Jedną z wielu przyczyn pękających, urywających się szprych to jest to, że one są już stare. Mogą mieć już kilka, kilkanaście lat, łapie ich korozja i one urywają się, one się urywają w tym miejscu przy samej piaście. Tak samo mogą się urywać z drugiej strony, tu gdzie jest gwint. No nic na to nie poradzimy. Jak się urwie jedna, pojedziemy do serwisu i ktoś nam wymieni tą szprychę i wycentrujemy koło. I za jakiś czas po raz drugi coś takiego się przydarzy, no to powinniśmy wymienić wszystkie szprychy w kole, nie ma innej rady. Ale zanim je wymienimy, trzeba jeszcze popatrzeć, czy nie ma tam innych przyczyn, takich jak na przykład jakaś uszkodzona obręcz. I teraz kolejne przyczyny pękających szprych. Jeżeli obręcz już jest stara, albo słabej jakości, albo intensywnie eksploatowana, może się zdarzyć tak jak w tej obręczy. Każda obręcz jest łączona, zazwyczaj ona jest łączona takimi bolcami z sobą. One czasem lubią puścić z różnych przyczyn, właśnie rozchodząca się w miejscu łączenia felga. To będzie przyczyna, jedna też z kolejnych przyczyn, które są powodem urywających się szprych i centrującego się koła. Te naprężenia powstają różne w różnych miejscach i jeżeli serwisant próbuje nam nacentrować koło i jest coś nie tak z felgą, to zawsze w którymś miejscu będą puszczały szprychy. Kolejną rzeczą może być na przykład skrzywiona felga. Tu tego nie będzie widać, jak byśmy ją położyli na podłodze równej, na płytkach, to będzie widać, że ona jest koślawa. Na przykład przyczynami takimi może być tak, że do stojaka rowerowego wkładamy za przednie koło i ten rower z jakiegoś powodu nam się przechyli na bok. I ta siła, która będzie działała na felgę, ona potrafi ją wykrzywić. Później mamy krzywe koło, co jakiś czas będzie nam pękała szprycha, będziemy chodzić na centrowanie, znowuż pękała będzie nam szprycha. Najlepszą radą jest wymiana felgi. Tu mam kolejną taką felgę.
która też już jest mocno zużyta. Tu znowuż przyczyną pękających szprych było nadmierne zużycie. Ona ma tutaj boki od hamowania tak zużyte, że aż tu jest wgłębienie. Ona miała taki wskaźnik zużycia, taki rowek. Czasem jest taki rowek dookoła lub takie dziurki są w feldze, się zastanawiacie, po co one są. To są właśnie wskaźniki zużycia. Jeżeli to zniknie, ten wskaźnik, powinniśmy tą felgę wymienić z wielu powodów. Ona może nam pod wpływem ciśnienia, które jest w oponie, po prostu wybuchnąć. Rozwala nam jeden bok i wtedy może dojść do wypadku, jeżeli mamy tradycyjny hamulec V-brake. Większość osób dalej jeździ na tradycyjnych hamulcach V-brake. Wtedy ona się rozszerza, opona, dętka na boki wychodzą i w przednim kole pół biedy, bo nam zahamuje tylne koło przednie, nam tak zablokuje, że przelatuje przez kierownicę i dochodzi do niebezpiecznej sytuacji. Pamiętajcie, wskaźnik zużycia felgi. Kolejną rzeczą, często krzywiącego się koła, to może być, już pokażę Wam, pękająca felga. To jest wysokiej klasy felga. Ona była prawdopodobnie zbyt mocno pompowana. Dam tu zbliżenie. Tu, gdzie mamy nypla wychodzącego z felgi, pojawiło się pęknięcie. Takie pęknięcia się pojawiają. Zazwyczaj te pęknięcia się pojawiają w felgach wysokiej klasy, które są bardzo sztywne. One są z twardego, sztywnego aluminium. Ono się rzadziej krzywi, rzadziej centruje, ale pod wpływem różnych czynników, sił ona potrafi pękać przy nyplach, tu gdzie nyple wychodzą, i bez względu czy jest oczkowana, czy nieoczkowana, w ten sam sposób ona pęka. Kolejną rzeczą, o której już kiedyś powiedziałem, to jest nadmierne pompowanie. Często zdarza się, że pompujemy opony do maksymalnych wartości, które są wskazane na oponie. I wówczas ta opona nie przejmuje całej amortyzacji. To wszystko przechodzi na felgi i szprychy, gdzie pękają szprychy i nic z tym nie zrobimy. No nie możemy pompować aż takiej ilości powietrza, gdzie ja czasem widzę, że w oponach takich crossowych głównie, żeby się lżej, ludzie myślą, że się lżej będzie jechało.
Może się lżej będzie jechał, ale myślę, że komfort jazdy będzie gorszy, bo brak amortyzacji i każda nierówność, rower będzie podskakiwał, na bruku będzie podskakiwał. Myślę, że nie jest warta skórka za wyprawkę. Ciśnienie powinno być odpowiednie, bo opony przejmują nam dużą część amortyzacji i po to też one są. Kolejną rzeczą, gdzie często musimy centrować koła, są strzelające nyple. Zobaczcie, tu jest ułamany nypel, to jest właśnie szprycha z urwanym nyplem. No, to jest aluminiowy nypel. Aluminiowe nyple pękają często też właśnie z tego nadmiaru powietrza, to, że jest gdzieś obręcz krzywa i po prostu z tego, gdzie to aluminium się utlenia i po jakimś czasie wszystkie nyple aluminiowe trzeba wymienić, one pękają przy główkach lub w tym miejscu, gdzie kluczykiem kręcimy, one się po prostu rozchodzą. Tak samo pękają nyple, jeżeli mamy opony na przykład tubelesowe i mamy zalewane mlekiem. W każdym mleku, w oponach tubelesowych jest tam amoniak i zawsze gdzieś w jakiś sposób ucieka to nam mleko, często przez nieszczelne wentyle czy przez felgę. To mleko, które się dostaje do aluminiowych nypli, powoduje to, że przyspiesza ich jakby proces starzenia i zaczynają pękać, puszczać. No w tubelesie ta wymiana chociażby jednego nypla czy jednej szprychy jest dość kłopotliwa, jeżeli jest to naklejona opaska, bo trzeba mleko wylewać, trzeba opaskę nową nakleić, bo ona jest tak naprawdę jednorazowa, nie da się jej po raz drugi. No są to dość kosztowne operacje, jeżeli chodzi o centrowanie koła czy wymianę szprychy. Mimo to, że zdawałoby się, że to jest mało pracy, bo to jest tylko nypel i szprycha, ale to jest czasem godzina, dwie. Kolejne przyczyny, dlaczego urywają się szprychy. Kiedyś ktoś napisał właśnie, że są źle dobrane szprychy. Tak, źle dobrane szprychy to jest jedna z przyczyn, źle dobrane właśnie długości, złe naprężenia. Jeżeli źle ponaciągamy te szprychy, to one też mogą pękać. W tych dobrych kołach one są raczej dobrze naprężone. Jak ja robię lepsze koła, mam na myśli lepsze, to nie takie za 100 zł czy za 150 zł, które jest na zwykłej feldze i ona jest tak miękka, że trudno jest kluczem tensometrycznym wszystkie szprychy dobrze naciągnąć, bo nie da się, ta felga nie pozwala na to, ale jak już są lepsze felgi, jakieś Mavic, Bontrager, DT, no to wtedy też jest łatwiejsze centrowanie, łatwiejsze napięcie tych szprych i też te Koła rzadziej się krzywią, centrują. Jedynie tam może kiedyś nypel strzelić, czy też taka felga może pękać przy wejściu tam, gdzie jest właśnie nypel. No co jeszcze, o czym nie wiem, może o wszystkim nie powiedziałem. Próbuję sobie tak pozbierać myśli. Nie przygotowywałem się do tego, tylko tak po prostu spontanicznie chciałem nagrać. Myślę, że chyba o wszystkim powiedziałem, choć jeżeli o czymś zapomniałem sobie, to proszę piszcie w komentarzach śmiało. Każda krytyka i głupia, i konstruktywna jest przydatna, bo zawsze można poprawić te swoje nagrania. Może trzeba będzie więcej przemyśleć przed nagraniem i wtedy będzie taki bardziej może kompletny film, w którym nic nie będzie brakowało, ale chyba nie da się nigdy tak zrobić, bo każdy ma tam jakieś inne doświadczenia i mógł mieć inne przyczyny, które spowodowały to, że te szprychy strzelają lub często musimy centrować koło. O, jedna rzecz jeszcze. Osoby, które są bardzo ciężkie, no to też te szprychy nie zawsze wytrzymają i wożące jakieś ciężkie bagaże, sakwy, jednak to zużycie, zmęczenie tych szprych szybciej następuje. Na pewno jeżeli chodzi o robienie nowych kół, czy zaplatanie, czy wymiana szprych, to na pewno te szprychy, które się dobrze spisują, długo wytrzymują, to są od DT. Jest tam ich mnóstwo, bo są te lepsze i gorsze, mogą być za 2 zł i za kilkanaście złotych, które są tam w specjalnej technologii robione, aby się nigdy nie rozciągały. Do tego też są nyple, które są z klejem, bez kleju, aluminiowe, mosiężne. Te mosiężne są najwytrzymalsze, te aluminiowe są najlżejsze przy tych kołach do ścigania. No to wiadomo, że aluminiowe nyple się zakłada i się nie patrzy na to, że za 2 lata będzie trzeba je na nowo wymieniać, bo mogą zacząć pękać. I te szprychy takie klasyczne, które mają 2 mm grubości, też bardzo dobrze wytrzymują. Jeżeli chodzi o szprychy Sapim, jest tak samo. Jest kilku producentów szprych na rynku i no nie wszystkie się dobrze zachowują, nie zawsze wszystkie wytrzymują tak, jakbyśmy chcieli, już pomijając to, że są nierdzewne i rdzewne. Jeżeli chodzi o te nierdzewne, one są też sztywniejsze, ale w pewnym momencie mogą zacząć pękać, tak jak i felga ta sztywniejsza. Te szprychy takie zwykłe, stalowe, ocynkowane, One rzadziej pękają, ponieważ one się rozciągają, ona się nie urwie, tak jak ta nierdzewna stalowa, tylko ona się po prostu rozciąga i później musimy ewentualnie nacentrować koło, ale w pewnym momencie one korodują i w miejscu korozji one się potrafią urwać, a to zazwyczaj jest w miejscu zagięcia lub na gwincie, w miejscu zagięcia przy feldze lub tam, gdzie jest gwint, ponieważ jest najcieńsza i wtedy ona strzeli, tak jak te miejsca nacięte na gwint trochę działają jak tniemy szybę z diamentem, gdzie robimy taką rysę na szkle i później potrafimy to przełamać w równy sposób. A jeszcze o tych rysach, pęknięciach powiem co do może dlaczego nam się czasem potrafi złamać sztyca, kierownica, inne elementy w rowerze. Myślę, że na dzisiaj tyle, w miarę o wszystkim powiedziałem i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!